Filipiny wojna.
Dobra ZSRR, przyszedł czas ataku.
Ała.
Rosjo, ty zajmij się Brytanią, a ja zajmę się Francją, okej. Co to za atak znienacka? Brytanio, to twój koniec. Zobaczymy. Łuki Kongu, ostrzegnij innych w Ameryce, jesteś ostatnią nadzieją. Dobra, wy już nie jesteście potrzebni. Koreo wojna. Indonezjo, teraz ty.
Ej, Stany ZSRR i Cesarstwo Rzymskie niedługo dojdą do Ameryki, podaj dalej. Bla bla bla, podaj dalej. Ej, ZSRR i Rzym niedługo będą w Ameryce. Dzięki. Ej Łuki Kongu, zanim umrę, chcę dać ci moje wszystkie bomby atomowe. Dzięki, przydadzą się.
Stany, teraz twoja kolej. Łuki Kongu, poddaj się.
Nie.
Ej Rzymie, mogę ja go wykończyć?
Tak.
Haha, chłop nie wie, że zaraz go zabiję. Łuki Kongu, poddaj się, nie masz szans ze mną.
Za wszystkich moich przyjaciół, za wszystkie razem spędzone z nimi chwile nie poddam się, czas użyć wszystkich atomówek od Stanów. Dobra, teraz mnie nie będzie i Kubolandii, ale będą wszystkie inne kraje. Dziękujemy ci, Łuki Kongu.